Dobra, wchodzimy. Aha, tutaj też jest wejście.
A, Jezus.
Z tej strony. Dobra, idziemy na górę. Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku.
Cześć.
Dziś odwiedzimy sobie opuszczony dworek.
Chyba.
Chyba.
Faktycznie chyba opuszczony.
Nie no, opuszczony jest na pewno.
Obok jest firma.
Jest już opuszczony dość długo. Ej, ale tu ładnie. A tu jest drugie wejście. Tu mamy drzwi. No, tak to wygląda. Kurczę, ale pięknie tutaj. Dobra, przejdziemy sobie tutaj. Idziesz najpierw tutaj, a później sobie zejdziemy na dół, nie? I do góry. Zobaczcie, jakie to jest ogromne.
Zobacz sobie, co tutaj jest.
Jezu, uważaj, bo wiesz, co ci powiem. Jezu.
To wygląda jak ten fotel ginekologiczny, tak?
Wiesz co? Um,
No tak.
ale... Hmm. Bo ten dworek jest z przełomu dziewiętnastego dwudziestego wieku. Był wykorzystywany tutaj w różnych celach, ale to wygląda, jakby tu był jakiś ośrodek leczniczy?
Jakieś tutaj były gabinety lekarskie.
Nie. A tu byłeś?
Byłem, no. Ale creepy to wygląda, nie?
Daj sobie spokój.
Dobra, ja sobie zejdę tylko tutaj szybko na dół. Zobaczymy, co jest tutaj. O, tutaj to też jest spore. Huh. Kurczę, nie spodziewałem się, że to będzie takie... Aha, to było coś chyba kuchnia. Tu jeszcze jest piecyk. O kurczę. No i tutaj chyba wydawano posiłki. Duży obiekt, duży. Tutaj.
Gdzie jesteś? Idziesz na dół?
Nie, nigdy tam.
I tu chyba była, tu też była kuchnia.
Aha.
Patrz, tu jest jeszcze piecyk.
No faktycznie.
Tu chyba pichcili na tym i tam jest też, widzisz, te okienko z, tu chyba wydawali posiłki.
Mhm. Ale wiesz co, jak to był jakiś pałac, to tu pewnie, wiesz, było życie.
No ale to potem też było, wiesz, nie tylko pałace, nie? Tutaj widzisz, że tu mogło być jakieś... Tam u góry ten fotel ginekologiczny.
Właśnie czytałam o tym miejscu i teraz nie mogę tego znaleźć.
Tutaj też łazienki. To zapewne pełniło jeszcze inne funkcje. No tutaj też jest wyjście. Dobra, idziemy na górę. Ale miejsce eleganckie.
Tak, kiedyś był dom pomocy społecznej. Domu Pomocy Społecznej, później był szkołą ogrodniczą, jak i również ośrodkiem odwykowym dla narkomanów.
No.
Po upadku P R L-u znalazł się w rękach prywatnych. Co?
Przeważnie tak jest. O, patrz, tutaj są te... To też jest nadpalone. To się już chyba fajwczyło.
Tak, widziałam.
Ale przeważnie takie właśnie dworki, takie obiekty służą potem no jako, jako jakieś placówki, domy pomocy społecznej, jakieś domy spokojnej starości i tak dalej.
Dokładnie, ośrodki odwykowe pozamykanie.
Ośrodki odwykowe, no.
Mhm.
Napis szkoły.
O, tutaj ubikacja.
O, to jeszcze wyżej jest.
Jeszcze wyżej będzie, no.
Się znajduje w takiej cichej, spokojnej okolicy, nie?
No.
Się nie ma co dziwić, że to, to szkoła, to ten. Ale bardzo pięknie jest.
No, bardzo.
I powiem ci, te schody, te poręcze, jest jeszcze ten klimat taki, nie?
Ogromny. Tu się już trochę wszystko sypie u góry, trzeba też uważać.
Pod nogi. Tutaj już belki u góry, zobacz.
Fajne okno okrągłe.
Jakie?
Takie okrągłe okno.
Wow! Ojejku, my jesteśmy na samej górze. Wow! Ale tu pięknie.
O, bardzo fajnie. Kolejny, kolejny niszczejący obiekt. A szkoda. Naprawdę szkoda. Bardzo fajna architektura. Niszczejąca, niewykorzystana. Tutaj sobie zerkniemy na zewnątrz. Tam przy oknie nie będziemy się kręcić.
Nie, nie. Ale... Nie, widać, jakby ktoś chciał to ratować, bo gdzieniegdzie są belki.
Jest tutaj, no widać, że tak, tak, że no, że jeszcze, ale to jest wszystko tak też prowizorycznie robione.
Mm. Jest się tego okna. O!
Kurczę, ale wysoko, nie?
No.
O kurczę, no.
Jest mi trudno powiedzieć, jak wysoko, ale ten pałac jest przecież wielki.
A, tam też do okna nie będziemy szli.
No. Z jednej strony jest las, ale z drugiej strony jest jakaś firma działająca. Zdaje się, że jest
Tu ładny balkonik. Ładne, fajne miejsce.
A tu chyba tutaj szkoła była.
Ładnie to wygląda.
No. No szkoda. Tutaj naprawdę trzeba by wsadzić dużo kasy.
To co, powoli opuszczamy opuszczony obiekt.
Tu coś nie ma piwnicy?
Wiesz co, ja byłem na dole, ale...
A tu co jest?
Aha, tutaj nie byłem. Nie, czekaj, nie, to nie jest piwnica, tutaj jest taka, taka łazienka jakby.
Co to jest? Aha, to może tu nie ma? Aha. No. No to... Czyli...
Mogę jeszcze raz obejść, albo chodź, zobaczymy.
Nie no, skoro mówisz, że nie ma, to nie.
Może nie zauważyłem, wiesz, może być tak, że przeoczyłem, bo czasami też ja, jak to ja, czasami gdzieś przejdę, gdzieś tu coś mogę przeoczyć, ale tutaj nigdzie nie widziałem jakiegoś zejścia jeszcze. Jeszcze niżej.
Oj. Balkon.
Tam nie ma, tam są pomieszczenia tylko. Chyba że jest jeszcze taka sprawa, że trzeba by to było obejść dookoła i gdzieś może być wejście od zewnątrz do piwnicy.
Może być. Albo z drugiej strony jest piwnica.
W takich dworkach to przeważnie tak wygląda, ale też nie chcę się kręcić dookoła, żeby tam mnie ktoś nie widział za bardzo. Bo mógłbym tak zrobić, ale...
Nie, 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 bo to...
Nie, bo by zauważył, wiesz, że...
Szkoda, żeby... Szkoda, żeby sobie psuć ten dzień.
O.
<laughs> Nie?
Wejście do piwnicy na pewno jest gdzieś z drugiej strony od zewnątrz.
Nie jest
Ale już
Wiesz co, ale od drugiej strony nie możemy podejść, bo są te bloki.
od... No właśnie mówię, na pewno ktoś nas tam zauważy i po co to.
Tutaj też było wyjście na dół.
Dobra, weszliśmy tamtędy, nie?
A ten pałac z zewnątrz jest taki piękny.
Bardzo ładny jest.
W takim stanie to już...
Ale tu jeszcze jest zejście.
A.
Czekaj.
Nie, my tamtędy przyszliśmy.
Aha, tędy byśmy weszli. A tutaj jest wejście do góry. Dobra.
Co?
A tutaj to jest ta jedyna właśnie chyba. Czekaj, to, to tutaj byśmy byli?
Tak, byliśmy. To może to jest piwnica podwodna.
Nie, nie. Jeszcze gdzieś może być dookoła. Dobra, nieważne. Mało istotne. Dobra. To to by było na tyle. Uciekamy dalej. Jedziemy w kolejne miejsce i widzimy się z wami za tydzień w niedzielę. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.
Cześć.